O panie! Materiał z cyklu Kto to panu tak spartaczył? Zapraszam.
QuuhvaleGosci.
Na wstępie dzisiejszego materiału chciałbym zwrócić uwagę na to, że większość z Was nie subskrybuje kanału i warto by było, żebyście kliknęli ten przycisk na dole. Jak widzieliście, cała bateria rusza się, to znaczy, że mamy luźne przyłącza w ścianie i mamy tutaj płytki. Wydawać by się mogło, że trzeba zablokować apartament i kuć, ale niekoniecznie. Gdyby była konieczność kucia, no to musielibyśmy apartament zablokować na dłużej, bo wiadomo, musielibyśmy rozwalić płytki, wywalić płytę gipsową, która się tutaj znajduje, więc będziemy cięli, ale po drugiej stronie i postaramy się ten temat załatwić za jednym podejściem. Wymiary mam już spisane, ale zanim zacznę cokolwiek ciąć, użyję, użyję sobie taśmę i folię, żeby zabezpieczyć sobie tutaj dolną część ściany, żeby tego wszystkiego nie ufajdać i przy okazji po prostu będzie mniej sprzątania. Mierzymy, oklejamy, mierzymy, tniemy i jedziemy dalej z tematem.
Co tu kurwa jest grane? Ja pierdolę. Co tu się od Janie Pawla? Wieś tańczy i śpiewa. Tu jakaś płyta. Co to jest? Listwa. Przy... Listwa przypodłogowa. Nawiercona. To jest przewiercone. Postaram się zrobić jakąś taką fotkę, żebyście widzieli, o co tutaj chodzi. To jest przewiercone. O co tu chodzi? Czekajcie, bo ja tu czegoś na razie nie rozumiem. Pokrótce nakreślę Wam sytuację. Tu jest jakaś, yy, to jest listwa przypodłogowa, która jest cała, cała sobie lata. Ktoś to już próbował chyba kiedyś naprawiać, albo tak to było pierwotnie. Tu jest konsolka pod, yy, po jednej i po drugiej stronie jest przyłącze baterii, która tam lata po drugiej stronie. I generalnie musimy zrobić to tak, żeby tu było na sztywno. E, jak tutaj widzicie w tym miejscu, to czarne, to jest skutek tego, że podkrzywki, które są tutaj od tej strony, do których jest podłączona bateria, nie było to zaizolowane, więc lała się woda do, w ściankę i pewnie do sąsiadów piętro niżej. Ja się zastanowię, co z tym zrobić, muszę pomyśleć, skoczyć, kupić jakiś materiał i skręcimy to na sztywno. Dodatkowo ktoś tutaj przewiercił otwory, tylko pytanie, dlaczego nie skręcił tych dwóch elementów ze sobą. Ałała, ostra krawędź. Zaraz to sobie okleję, bo na szczęście się nie skaleczyłem. Fajnie by było robić w rękawiczkach. No ale tak jak widzicie, ktoś coś tutaj myślał, rzeźbił i mu po prostu nie wyszło.
Ogarnąłem już sobie wszystko, co mi tu będzie potrzebne, włącznie z zamknięciem tego otworu. Jak widzicie, ten otwór został powiększony. Tu już wepchnąłem sobie deseczkę, w której zrobiłem otwór i będziemy łapali się do tej konsolki. Potem deseczkę przykręcimy do płyty G K. W drugiej deseczce mamy zrobiony już otwór na śrubę i przypominam tylko, że należy zabezpieczać ostre krawędzie, bo zrobicie sobie kuku. Łapiemy sobie śruby z jednej i z drugiej strony, skręcamy to na sztywno, zamykamy otwór i spadamy. A wy sobie, drodzy widzowie, oglądajcie.
No tutaj teraz nakrętkę i podkładkę wsadzę. Jak, jak? Szybko jest. No. Bierzemy sobie nakrętkę na tasiemkę, klucz, tylko tak, żeby w prawidłową stronę kręcić. Kleimy sobie jedno z drugim. Sobie od razu wkrętarkę przygotuję. Bierzemy sobie klucz, wkrętareczkę. Jak tylko załapiemy gwint, dokręcamy sobie wkrętarką. Potem łapiemy całą deskę do płyty gipsowej. To samo robimy z drugiej strony. I będzie gitarra. Chyba. Złapało. Wkrętareczka. Oczko wyjmujemy. Łapiemy kluczykiem i kręcimy. Pizdowate dojście. Dobra. Mamy złapaną jedną stronę. Dobra. Będzie git. Będzie git. Z drugą będzie łatwiej. I tutaj tak samo, jak po tamtej stronie. Zaraz mi jakiś baran napisze, że trzeba sobie było większy otwór zrobić. Nie zgadzam się z wami. Ty kurwa mać. No zaraz zgubię klucz. Klucz.
Był sobie klucz. Wyłaź, suko. Ale odjebałem teraz. No ale tu się kuta suwa teraz odwaliła.
Mamy to już wszystko ze sobą skręcone. Jak zapewne widzicie na materiale, łebki śrub wystają. Zrobiłem to specjalnie, żeby nie popękała mi do końca płyta, która tutaj jest, bo to się czegoś musi trzymać. Ja tu sobie mogę szarpać i szarpać i szarpać i szarpać. Co prawda wiem, że turysta byłby w stanie to rozwalić, gdyby chciał, bo turysta jest turystą i tyle. I zanim Wam pokażę, jak zamkniemy ten temat, to musimy przejść na moment do łazienki. Miałem Wam nagrać w łazience, ale nie wyszło. Nieważne, zapomnijcie o tym. Co miałem zrobić, to zrobiłem. Jak widzicie, odstają łebki śrub. Dodatkowo daliśmy tutaj deski, a ja w to miejsce nie będę montował płyty, tylko kratkę rewizy- drzwiczki rewizyjne. Jest jeden mały problem. Te drzwiczki nam się nie schowają, ponieważ ramka, która tam jest w środku, taka służąca do montażu, jest względem tego, co tu mamy, za głęboko. I tak jak pewnie teraz widzicie, cały rant drzwi, tych drzwiczek, które będą tutaj w formie atrapy, zasłaniają wszystkie te wkręty i po prostu zostanie tu atrapa. Chodziło przede wszystkim o to, żeby problem rozwiązać jak najszybciej, żeby mieszkanie odblokować, więc takie rozwiązanie jest to w miejscu oczywiście widocznym. Zrobię Wam zdjęcie na koniec. Przytnę sobie rant multitoolem, wkleję drzwiczki i za chwilę wrócimy, widzimy się na podsumowaniu. Tak to się prezentuje finalnie. Drzwiczki w formie atrapy wklejone w miejsce tego, nad czym rzeźbiłem. Eee, Normalnie w domu no to by dało się płytę, poszpachlowało, poczekało, potem doszpachlowałoby się jeszcze raz, poszukałoby się farbę. Tu nie mamy za bardzo na to czasu, bo działamy w, w warunkach najmu krótkoterminowego. Mieszkanie było na dzisiaj zablokowane, już przekazałem informację, że można mieszkanko odblokować. Jest to atrapa jak wiele, wiele innych w mieszkaniach, które są po kapitalnym remoncie na Starym Mieście, ponieważ z reguły pod takimi drzwiczkami kryją się zawory odcinające na przykład ogrzewanie, więc
Wygląda jak wygląda. Ważne, że bateria spełnia dalej swoją funkcję w łazience, że apartament można wynajmować. Ja się biorę dalej za sprzątanie. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i pamiętajcie, koniecznie subskrybujcie kanał. Pięknego dnia! QuuHvaleGosci. Pa!
QuuHvaleGosci.